Witajcie, drodzy słuchacze, w pierwszej audycji Wiadomości Kryminalnych. Ja nazywam się Olaf Osienienko i na co dzień zajmuję się prowadzeniem kanału kezuvlog. Ten podcast uruchamiam po to, by mieć możliwość omawiania i przede wszystkim przekazywania Wam na bieżąco najważniejszych wydarzeń ze świata kryminalnego. Każdy odcinek będzie dotyczył innej historii z ostatnich dni, którą będę przedstawiał w formie jak najbardziej szczegółowego opowiadania. Jeżeli chcesz być zawsze na bieżąco z tym, co dzieje się w Polsce, zostaw subskrypcję oraz dzwoneczek, a jeżeli masz jakąś sprawę, to zapraszam do kontaktu na wiadomoscikryminalne@gmail.com, oczywiście bez polskich znaków. Temat, który oficjalnie rozpoczyna historię tego kanału, jest wyjątkowo tajemniczy. Media głównego nurtu mówią o tej sprawie niewiele, tak samo jak służby, które nie chcą udzielać żadnych informacji. To może oznaczać, że mamy do czynienia z czymś naprawdę szokującym, z czymś, co wkrótce może wstrząsnąć całym krajem. Przenieśmy się teraz oczami wyobraźni do niewielkiej miejscowości o nazwie Bielowicko, która mieści się w województwie śląskim. Żyje tutaj niespełna 600 osób i jak to bywa w takich małych społecznościach, można powiedzieć, że każdy wie o każdym wszystko. Wyjątkiem jest jednak pewna posesja, która nawet dla lokalnych mieszkańców pozostaje jedną wielką tajemniczą zagadką. Mowa o starym budynku, w którym kilkadziesiąt lat temu mieściła się owczarnia. Znajduje się on na obrzeżach tej wioski, z dala od przypadkowych spojrzeń. Aby do niego trafić, należy pójść wąską dróżką, dookoła której są tylko gęste zarośla. Co ciekawe, do tych zabudowań nie doprowadzi elektroniczna nawigacja. Nie jest możliwe wyszukanie tego obiektu w internetowych mapach, zupełnie tak, jakby od wielu lat nie istniał. Jednakże jeszcze stosunkowo niedawno cały ten teren był ogrodzony płotem i wysoką bramą, a na posesji można było spotkać mężczyznę, który bywał agresywny wobec ludzi, którzy przechodzili obok. Bardzo temu człowiekowi przeszkadzało to, że zaraz przy jego ogrodzeniu była leśna ścieżka, którą niektórzy ludzie wykorzystywali jako skrót do pobliskiej wioski. Pomimo tego, że ten teren za ogrodzeniem nie należał już do tego pana, to często on przeganiał stamtąd spacerowiczów, jakby chciał sprawić, by ludzie mieli obawy co do chodzenia tamtędy. Aczkolwiek w pewnym momencie ten człowiek zniknął. Nie wiadomo, co się z nim stało, czy gdzieś wyjechał, czy może wydarzyło się coś innego. Niedługo później na terenie dawnej owczarni zaczęli się pojawiać jacyś inni, zupełnie obcy dla lokalnej społeczności ludzie.
Wśród mieszkańców krążyły plotki, że to gangsterzy załatwiający interesy narkotykowe. Oczywiście nie było żadnego potwierdzenia tej hipotezy. Rozmawiano o tym, że w obiekcie pojawiają się jakieś dziwne osoby, ale to były tylko takie sąsiedzkie dyskusje. Nikt prawdopodobnie nie chciał się narażać i ustalać samodzielnie, kto i co w tym budynku robi. Jednak w pewnym momencie także i ci podejrzani ludzie przestali być tam widywani. Choć oczywiście przypomnę tylko, że ten obiekt był na uboczu, pomiędzy zaroślami. Więc jeżeli na przykład zjawił się tam ktoś w nocy, to szansa na zauważenie tego była niewielka. Tajemniczym elementem są także znaki informacyjne. Żeby trafić do tego budynku, wystarczy iść za wskazówkami z napisem tartak. Tych drogowskazów jeszcze kilka lat temu nie było. Jest to zastanawiające, ponieważ mieszkańcy Bielowicka twierdzą, iż żaden tartak tam nigdy nie był prowadzony. Aczkolwiek prawdziwie szokujące wydarzenia zaczęły wychodzić na światło dzienne w ostatnich dniach marca. Prawdopodobnie to, o czym wiemy oficjalnie, jest tylko wierzchołkiem góry lodowej. Niespełna 3 tygodnie temu do tej malutkiej miejscowości zaczęły się zjeżdżać pojazdy policyjne. Teren starej owczarni został odgrodzony, a funkcjonariusze dbali o to, by nikt przypadkowy nie zobaczył, co się dzieje na terenie tego obiektu. Żebyście mogli sobie wyobrazić skalę działań, powiem tylko, że w Bielowicku pracowało około 100 funkcjonariuszy policji. Pomimo tego, że budynek został dokładnie odgrodzony, a służby miały zakaz komentowania sprawy, to bardzo szybko pojawiły się głosy, że odnaleziono tam ciało mężczyzny, który pochodził z miejscowości oddalonej o 17 kilometrów i ostatni raz żywy był widziany rok temu. Jego szczątki miały być zakopane pod ziemią w beczce, która przed zakopaniem została wypełniona kwasem. Początkowo brzmiało to jak lokalna legenda, ponieważ nikt oficjalnie tych doniesień nie chciał skomentować. Na pytanie, kiedy ludzie poznają prawdę, co się wydarzyło na terenie starej owczarni, rzeczniczka prokuratury rzekła, że nieprędko. W pierwszej kolejności sprawą zajęła się prokuratura rejonowa w Cieszynie. Jednak po kilku dniach przejął ją oddział prokuratury krajowej w Katowicach i wtedy otrzymaliśmy krótki komentarz, który brzmiał następująco. Mogę tylko powiedzieć, że ujawniono zwłoki. Z uwagi na to, że zdradzanie jakichkolwiek informacji byłoby działaniem na niekorzyść śledztwa, nie mogę potwierdzić nic więcej.
Reasumując, na podstawie tych słów możemy już stwierdzić, że nie były to tylko lokalne plotki, ponieważ realnie zostało ujawnione czyjeś ciało. Co gorsza, nieoficjalnie mówi się, że te odnalezione zwłoki nie były jedyne. Kilka dni po wydobyciu tego ciała ponownie do tej miejscowości zjechała się duża ilość policji. Funkcjonariusze przystąpili do przekopywania terenu dookoła owczarni i tak samo jak poprzednio wszystko zostało odgrodzone, a policja nie mogła komunikować się z przypadkowymi ludźmi. Kolejny raz nagle pojawiła się nieoficjalnie plotka o zwłokach. Jednak tym razem lokalne media zaczęły pisać, że może chodzić nawet o 10 ciał. Ponadto na niektórych z nich miały być ślady po strzałach z broni palnej. Na chwilę obecną nie wiemy, czy znowu nieoficjalne doniesienia się potwierdzą, czy może jednak teraz okażą się tylko fikcją. Wiemy jednak, że prokuratura odmówiła komentarza, kiedy rzecznik prasowy został zapytany, czy to prawda, że w Bielowicku odkryto tak dużą ilość zwłok. To, o czym powiedziałem, to jednak nie wszystko, ponieważ w pobliskich Górkach Wielkich także została przeprowadzona identyczna akcja na jednej z posesji. Przekopywano teren, sprawdzano studnie, sprawdzano nawet szambo. Była policja, były karetki. Jednak czy udało się tam coś znaleźć? Nie wiadomo, bo policja i prokuratura milczy. W kuluarach krążą pogłoski, że ta historia może być powiązana z narkotykową grupą przestępczą, która niedawno w tamtym regionie została rozbita. Jednak na oficjalne potwierdzenie tego także musimy jeszcze poczekać. Olbrzymim znakiem zapytania w tej sprawie jest także to, jak duża była świadomość i podejrzliwość mieszkańców Bielowicka o tym, co się działo na obrzeżach ich wioski. Kiedy pojawili się tam dziennikarze, to sporo osób zachowywało się tak, jakby doskonale wiedzieli, że w tej dawnej owczarni działy się rzeczy niezgodne z prawem. Wprost opowiadali o mafii specjalizującej się w narkotykach, co pokrywa się zresztą w pełni z charakterem rozbitej w tamtych rejonach grupy przestępczej. Moją uwagę przykuły także słowa jednej z mieszkanek tej wsi. Kobieta mieszkająca nieopodal miejsca, gdzie doszło do minimum jednej zbrodni, powiedziała w rozmowie z Dziennikiem Zachodnim, że ją nie obchodzi ta sprawa i wcale nie chce wiedzieć, co tam się wydarzyło. Jeżeli spodobał Wam się ten podcast, będzie mi miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę oraz subskrypcję. Do usłyszenia za kilka dni w kolejnym wydaniu Kryminalnych Wiadomości.